Tutaj kolega pisze, <clears throat> że no tam pewien w pierwszym wpisie było, że tam pewien multimilioner mu tak doradził i trzyma się tego ręcami i nogami, że musi być albo dużo kapitału, albo dużo wiedzy, a najlepiej jedno i drugie. Tak, kolego, ja o tym wiem, ty o tym wiesz, ten multimilioner, którego tam znasz, też o tym wie, tylko znajdź mi młodą osobę, która ma zarówno jedno i drugie, tak? No, prędzej bym szukał tutaj młodzieży z tym kapitałem, tak, jeśli mają tam przykładowo no, rodziców, którzy jeszcze mu tam udostępnią ten kapitał początkowy, bo wiedzę, no to jak sam wiesz, zdobywa się z wiekiem i doświadczenie. Także tu nie o to chodzi. Ja próbuję młodzieży przekazać informacje, jak zacząć w ogóle, bo powiem tak, ja w moim życiu prowadziłem kilka biznesów, nie każdy mi się udał. Nie będę ukrywał, że jestem optimusem i wszystko mi wypaliło od razu. Nie, a otóż nie. Tylko że popełniałem błędy, tak, których próbuję dopilnować, żeby mój syn i moja córka tych błędów nie popełnili, co ja popełniłem. Młodych ludzi przede wszystkim gubi zarabianie pieniędzy, tak? Im więcej mają, więcej wydają, nie inwestują, bo myślą, że te pieniążki cały czas będą napływały i tak dalej. To nie na tym polega. Młodzież musi się nauczyć po prostu oszczędności, tak, inwestowania, a przede wszystkim dysponowania tymi finansami. Jeśli po prostu poczują troszeczkę więcej gotówki, no oni lecą jak burza. Tak? Także jeśli nie ma kto ich przypilnować w tym względzie, no to wtedy robi się problem i te firmy po prostu no, przestają istnieć. Mówię, przerabiałem to na własnej skórze. To, że jestem teraz po 40 grubo, tak, to nie znaczy, że nie byłem młody, także wiem, jak młodzież podchodzi do życia i próbuję przekazać tą wiedzę młodzieży, żeby nie popełnili moich błędów przykładowo, bo po cholerę się dorabiać 25 lat, jak można to zrobić w ciągu tam 10-5 lat, tak. Także tu jest cały problem, a nie ten.